Witam serdecznie. W dzisiejszym poradniku porozmawiamy na temat trenażerów. Jest ze mną specjalista w branży kolarskiej Marcin Górnicki. Witaj, Marcinie, dziękuję Ci serdecznie za przybycie.
Cześć Dawid, dzięki za zaproszenie.
Marcinie, jeżeli mógłbyś zdradzić naszym widzom i mi, czym się zajmujesz na co dzień?
Jestem trenerem dzieci i młodzieży, a sam ścigam się w wyścigach cross country, w maratonach MTB i w gravelowych ultra. A dzisiaj przybyłem, żeby porozmawiać z Tobą o trenażerach.
Fantastycznie, gdyż moja wiedza a propos tych urządzeń jest dość znikoma. Natomiast Twoje doświadczenie myślę, że będzie tutaj bardzo pomocne.
Na to liczę, że rozwieję Wasze wątpliwości i zachęcę do korzystania z tego typu urządzeń.
Jednakże patrząc na Twój profesjonalny strój, sądzę, iż mój ubiór nie jest adekwatny do sytuacji.
No zdecydowanie, troszkę tutaj brakuje.
Okej, to pozwolisz, że ja na chwilkę wyskoczę i się przebiorę i wrócimy do głównego tematu.
Zapraszam.
Okej. Witaj ponownie, Marcinie. Ja zmieniłem trochę outfit.
No cześć. No właśnie widzę.
Nie jest on może tak profesjonalny jak Twój, bo wygląda jak wygląda, ale może będzie komfortowo.
Myślę, że damy radę.
Tak, Marcinie, mam do Ciebie takie pytanie, może się ono wydawać błahe, jednak chciałbym rozpocząć od podstaw. Co to jest w ogóle trenażer?
Bardzo dobre pytanie na początek. To jest uniwersalne urządzenie, do którego jesteś w stanie wpiąć swój prywatny rower. Doskonałe dla amatorów, profesjonalistów, zawodowców.
Mhm. Czyli to jest coś takiego jak rower stacjonarny?
No nie do końca, bo rower stacjonarny, z tego co kojarzę, w przykład u znajomych widziałem, najczęściej służy za dodatkową szafę, a trenażer jest urządzeniem kompaktowym, które jesteś w stanie dość szybko złożyć, schować do szafy, jak na przykład spontanicznie zadzwonią do Ciebie znajomi i powiedzą, że za 5 minut wpadają.
Mhm. Wspomniałeś przed chwilą, że trenażera używają zarówno amatorzy, jak i profesjonaliści. Profesjonaliści tym ćwiczą za pomocą tego urządzenia na co dzień. Jak to wygląda? Jakieś zawody są organizowane może?
Trenują, zwłaszcza jak pogoda nie sprzyja, czyli taki okres jak teraz, jesienna plucha bądź też zima. Powiedziałeś o zawodach. Tak, w zeszłym roku między innymi odbyły się pierwsze Mistrzostwa Świata na trenażerach na jednej z platform treningowych.
A jeżeli chodzi w ogóle o trenażer, ty jako profesjonalista, doświadczona osoba, która korzysta z takich urządzeń, jesteś w stanie jeszcze pokazać jakie, albo powiedzieć nam, jakie korzyści płyną dodatkowo z tego urządzenia?
No wiesz co, przede wszystkim dbasz o aktywność fizyczną bez wychodzenia z domu.
Mhm.
Po drugie, jeździsz na swoim rowerze, więc jest to higieniczne, porównując na przykład do roweru na siłowni, gdzie ktoś mógł jechać przed tobą i się spocił. Jedziesz na tym samym rowerze, na którym jeździsz na co dzień, więc ta pozycja jest już ustawiona, jest wygodna.
Mhm.
No i tak jak ja patrzę z perspektywy młodego rodzica, duża oszczędność czasu. A i jeszcze jest też aspekt finansowy oczywiście, bo nie musisz kupować dodatkowej specjalistycznej odzieży na jesień, na zimę.
No, fantastycznie.
Wystarczy Ci strój tak naprawdę sportowy, taki jak masz na sobie.
Przyznam szczerze, chciałbym przetestować to urządzenie. Co ty na to?
No ja bym nie czekał, tylko już dawno byłbym na Twoim miejscu na rowerze.
Okej.
No tak na przyszłość to wsiadamy na rower z lewej strony.
O, cenna uwaga, dzięki.
No jak tam, Dawid?
Powiem ci, że już lekką zadyszkę łapię, ewidentnie nad formą trzeba jeszcze popracować przed zimą.
Pojeździsz, pojeździsz i przyjdą efekty.
Ale urządzenie fantastyczne, naprawdę.
Można polubić, prawda?
Można, super się jeździ. Dobra, kontynuując a propos wątek trenażerów, jakie są typy trenażerów dostępne? Bo widzę, że twój troszkę się różni od mojego.
Troszkę, no zacznę od Twojego. To jest trenażer typu Direct Drive, czyli z bezpośrednio zamontowaną kasetą. Demontujesz ze swojego roweru tylne koło, nakładasz na kasetę, przykręcasz i rower jest zainstalowany, gotowy do jazdy. To jest trenażer, w którym, tak jak widzisz, jest zamocowane tylne koło, ale różnica jest taka, z przodu jest normalna opona, z tyłu jest specjalna opona przeznaczona do trenażera. Dlaczego? Ponieważ tam jest rolka, następuje tarcie o tę oponę. Gdybyśmy jeździli z normalną oponą, to tak naprawdę w krótkim czasie z opony zostałyby strzępy.
Okay, czyli rozumiem, że niezbędna jest zmiana opony tutaj.
Tak, to jest must have.
Okej. To jeszcze chciałbym Ciebie zapytać, poza tym, jak fajnie wyjaśniłeś właśnie, jakie są typy trenażerów, jak zmontować taki trenażer? Czy to jest trudne?
No twój, jeżeli wyjmiemy z pudełka, tak naprawdę rozstawiamy te nogi. Musimy mieć kasetę, którą przykręcamy do trenażera. Podłączamy kabel do prądu i możemy zakładać rower. Tutaj tak naprawdę parę śrubek musimy dokręcić, no i pamiętamy o tej oponie, tak? To jest konieczne.
Tak, okej, fajnie. Czy każdy rower jesteśmy w stanie zamontować do takiego typu trenażera?
No ty masz rower górski, ja mam rower szosowy. Teoretycznie tak, warto jednak przed zakupem sprawdzić to, czy rozmiar kół pasuje, czy nie będzie przeszkadzał na przykład hamulec tarczowy oraz to, czy w zestawie są potrzebne adaptery do montażu koła.
Prawdę mówiąc, niemal wszystkie rowery jesteśmy w stanie, jeżeli mamy swój ulubiony, natomiast lepiej go tam zweryfikować.
Tak, dokładnie.
Okej.
Wchodząc tutaj, tak rzuciło mi się w oczy, iż mój trenażer jest podłączony do zasilania, a twój nie. Dlaczego tak jest?
No to masz trenażery interaktywne. Zaraz możesz ściągnąć sobie aplikację MyETraining.
My e-training, tak?
Tak. Ściągnij sobie na telefon.
Dobra. Ściągam aplikację.
No i tam masz między innymi trasy, które możesz pojechać jakby w trybie rzeczywistym.
Cała masa tras.
No, z całego świata tak naprawdę. Co fajne, możesz pojechać jakieś odcinki, na przykład z Tour de France. Słyszałeś na pewno o Tour de France.
Tak jest. Jest.
Jak będziesz jechał pod górę, będzie się jechało ciężej, tak? No tak jak na normalnym rowerze. I właśnie o to chodzi w trenażerze interaktywnym, że on oddaje ten realizm jazdy jak najbardziej.
Fajnie. Widzę, że mam tutaj też opcję treningów i są różne tryby. Tryb mocy, poziomu, programu. Rozumiem, że to pewnie w zależności od tego, jaki jest też mój poziom zaawansowania.
Też tam wszystko możesz ustawić, tak? Też możesz w tej aplikacji monitorować swoją jazdę poza takimi podstawami jak prędkość, czy jak dystans tej trasy, którą będziesz jechał. Jak będziesz miał odpowiedni pas piersiowy, możesz sprawdzić swoje tętno, kadencję, czyli liczbę obrotów korby na minutę, no i moc, tak? Czyli ilość energii, którą generujesz do tego, żeby jechać na rowerze.
Okej. Jestem ciekaw, mogę to przetestować?
No, nawet nie pytaj, wskakuj na rower, tylko pamiętaj, z której strony i jedziemy.
Pamiętam od lewej, dokładnie. Dobra, ja włączyłem tutaj jakiś tryb poziomu pracy. Zobaczymy, co z tego będzie, czy coś się zadzieje. Ok. Ruszam. Prędkość wzrasta, moc też, kadencja też jest 60 kilka obrotów na minutę.
No to spróbuj trochę szybciej, tak, żeby było około 85-90. I spróbuj tak utrzymać. O, teraz to właśnie tak to wyglądało.
Setkę zrobiłem! <laughs> Oj, tu to się można szybko spocić. <laughs>
Zdecydowanie.
No okej, bardzo fajna ta aplikacja, widzę, że ma sporo ciekawych funkcjonalności. Jednakże tak się zastanawiam, czy używanie trenażera na co dzień nie będzie nużące?
Ale jeżeli <clears throat> dla kogoś jest nużące, można skorzystać z różnych bodźców.
Taka aplikacja właśnie, jak wspomnieliśmy, MyETraining, czyli masz trasę, jedziesz, widzisz te widoki, mijasz innych uczestników jazdy. Wydaje mi się, że to jest ciekawe. Jeżeli to nie wystarcza albo chcesz coś innego, słuchawki na uszy, podcast, ulubiona płyta, ewentualnie jakaś platforma filmowa, ulubiony serial, ulubiony film.
Mhm. Jestem ciekaw, jak to wygląda w rzeczywistości, jeżeli chodzi o te trasy. Jak pozwolisz, to też bym chciał to przetestować.
Powiem Ci, że ja kiedyś próbowałem jazdy na trenażerze grając na konsoli. Więc jest to też jakaś alternatywa.
Ambitnie. Dobra, to ja zrzucę obraz sobie na telewizor i zobaczymy, jak to działa.
Jasne, spoko.
Marcinie, fantastycznie używa się ten sprzęt, jestem pod ogromnym wrażeniem, a możliwość sparowania go z aplikacją, zrzucenia obrazu sobie na ekran chociażby telewizora, tak jak tutaj uczyniłem, no jest genialna. Dzięki temu mam wrażenie, że użytkowanie tego sprzętu nie znudzi mi się szybko, bo powiem Ci jako ciekawostkę, zamierzam wyposażyć swoje mieszkanie w taki oto trenażer.
No to mnie zaskoczyłeś, ale to cudownie, bo będzie możliwość sprawdzenia się wirtualnie. Będziemy mogli sobie porównać na przykład czasy na danych trasach.
Obawiam się, że mogę na początku wypaść blado.
Ale pamiętaj, trening czyni mistrza.
Mistrza, <laughs> dokładnie. Okej, jeszcze taki jeden wątek, który chciałbym poruszyć. Otóż na wyposażeniu rozumiem, że jest trenażer, ale pewnie jakieś akcesoria są przydatne. Na co warto zwrócić uwagę i w co się wyposażyć?
Jeżeli mówimy o trenażerze Direct Drive, czyli z bezpośrednio zamocowaną kasetą, warto jest sprawdzić, czy w zestawie taka kaseta się znajduje. Z takich dodatkowych akcesoriów, które na pewno będą przydatne podczas naszej jazdy, naszego treningu, mata, która absorbuje drgania, oprócz tego zatrzymuje pot, on nie kapie po prostu na podłogę. Antena, która przesyła dane z trenażera na komputer, te dane treningowe. Jeżeli korzystasz z telefonu, a widziałem, że na telefonie miałeś aplikację albo na tablecie, taka antena nie jest wymagana.
Mhm.
No i warto jest mieć to, o czym rozmawialiśmy na początku, w przypadku takiego trenażera, specjalna opona, która ma mniejszą ścieralność niż taka normalna i po prostu pozwoli nam cieszyć się dłużej z użytkowania tego urządzenia.
To tak na koniec dla podsumowania. Dlaczego warto zakupić ten sprzęt?
No dlatego, że widzisz, sam się przejechałeś i dużo dało Ci to frajdy, tak? Pojeździliśmy, zadbałeś o swoją aktywność fizyczną, nie straciłeś czasu na dojeżdżaniu, nie wiem, chociażby do lasu, nie musiałeś mieć specjalnej odzieży. A powiem Ci taką ciekawostkę, też mam interaktywny trenażer z bezpośrednio montowaną kasetą. Jest cichy na tyle, że jestem w stanie o 4:30 rozpoczynać swoje treningi, mając dwójkę małych dzieci i nie budzę nikogo z domowników.
Fantastycznie, też super sprawa. Marcinie, chciałem Ci serdecznie podziękować za podzielenie się swoim doświadczeniem i ogromną wiedzą. Naszych widzów zachęcam do odwiedzenia strony mediaexpert.pl, gdzie znajdziecie trenażery firmy Elite, między innymi te, które prezentowaliśmy w tym filmie. Serdecznie dziękuję i do zobaczenia następnym razem.
Cześć!